Aż do dziesięciu procent w programie Biznes Ekspert. Obejrzyj film do końca, aby poznać szczegóły.
Dedykowana oferta Biznes Ekspert od marki Skoda dla przedsiębiorstw. Z naszej polityki flotowej korzystają tysiące firm. Jako eksperci pomagamy w znalezieniu optymalnych rozwiązań, zarówno pod kątem zmiany modelowej w Twojej flocie, jak i doborze ubezpieczeń czy programu serwisowego.
W praktyce odnajdujemy rozwiązania, które pomagają zredukować koszty we flocie. Skupiamy się na tym, co niezbędne w firmie. Nie potrzebujesz pięćdziesięciu samochodów. Same warunki flotowe można uzyskać już od zakupu jedynie trzech aut.
Wystarczy wypełnić formularz kontaktowy. Nasz doradca skontaktuje się z Tobą, aby umówić spotkanie w naszym salonie. Tylko teraz, po wypełnieniu formularza, możesz uzyskać specjalną korzyść aż do dziesięciu procent oraz obniżyć ratę leasingową aż do szesnastu procent.
Pamiętajcie, jako eksperci jesteśmy w stanie zaproponować preferencyjne warunki sprzedaży.
Zapraszamy do udziału w programie Biznes Ekspert.
Do zobaczenia!